Dzień dobry. Jakieś papieroski dostanę?
Nie ma papierosów.
To w takim razie, yy, no to wezmę krakersy i jedne herbatniki poproszę. Ile to?
Czterdzieści.
Już, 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 już. Już płacę.
Przepraszam. Nie posiada pan drobnych? Trzy pięćdziesiąt nie mają mi jak setki wydać.
Już. Służę pani już uprzejmie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Te, te krakersy poproszę. Szybciej pociąg odjeżdża.
Proszę.
Dzień dobry. Poproszę dwie herbatki.
Nie ma herbatki.
Oj. Ym, to może herbatniczki. Ile płacę?
Dwadzieścia.
Proszę bardzo. Dziękuję. Do widzenia.
Jak tylko wejdziemy do pociągu, to od razu panu zwrócę.
To naprawdę drobiazg. Nic wielkiego.
Ocenki poprosimy.
Dwadzieścia.
O ile te jabłka? A, tak.
Szalenie pan uprzejmy.
Wezmę jedno.
A może drugie dla pani?
Nie, dziękuję. Miła, prawda?
O, nie mam wydać.
Nie, nie. Ja jeszcze sprawdzę, czy mam bilet.
Zaraz coś znajdę.
A tu jakiegoś robaczka pan ma.
No, coś tam.
Już, w porządku.
Dziękuję.
No widzę, że pan takie same krakersy kupił jak ja. Moje ulubione.
Tak, tak, na podróż.
A proszę mi powiedzieć, gdzie pan jedzie?
Na Hel.
Na Helę, a tak się składa, że ja również.
Dostanę piwo w bufecie?
Myślę, że tak. Mam nadzieję, że wszystkich dzisiaj usadzę.
Dobrze ci się żyje.
A, a co, u ciebie tłok?
Włoski zrobiłaś?
Hmm. Może usiądziesz, odpoczniesz. Biegasz po tych peronach.
Najgorsze te żylaki.
O.
Poszedłbym na urlop, ale to dopiero na jesieni. O, takie to mają urlop po czasie. Ładnie dziś wyglądasz. No naprawdę, no mówię ci.
Weź. No?
Cudnie, naprawdę.
Weź.
Podoba mi się.
Weź.
<laughs>
O, pewnie zakochani się żegnają. A z niego to całkiem niezły chłopak. Pewnie dobrze tańczy. A pan? Potrafi pan tańczyć?
Nie wiem.
Namyśliłaś się? Pytam, czy się namyśliłaś?
Znowu chcesz zacząć tę rozmowę?
Nie, chcę ją skończyć. Wysiądź ze mną w jastarni. To nasz plan.
Twój plan.
Marta!
Powiedziałam ci, że nigdzie z tobą nie wyjeżdżam.
Słuchaj, wiesz, że jutro rano muszę być na obozie. Ty masz jeszcze dwa dni czasu.
Daj mi spokój.
Nagle zachciało ci się spokoju, tak? Po tym wszystkim, co między nami było.
Przecież sam wiesz, że nic nie było.
Nic. Naprawdę nic. To po co przyjeżdżałaś na te parszywe jeziora? Po co?
Puść, ludzie się patrzą.
Niech patrzą! Mam ich wszystkich gdzieś!
Puść, boli.
Czekaj. Będę mówił spokojniej.
Puść rękę.
Marta,
Słucham.
przecież wiem, że nikogo nie masz. Źle ci było na jeziorach?
Właśnie. Było. Idź już, proszę, chcę być sama.
Bzdura! Gdybym tylko dostał te sypialne.
Na szczęście nie dostałeś.
Ale dlaczego, Marta? Powiedz mi, dlaczego?
Mówiłam ci dlaczego.
Marta, powiedz tak!
Nie.
Marta! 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 Słyszysz? Marta! Powiedz tak! Marta! Marta!